Tell me why I'm waiting for someone that couldn't give a fuck about me. No,
Nazwę to list samobójczy, bo musicie wiedzieć to zanim odejdę. Trzymałem w sobie to wszystko i nie mogę wytrzymać więcej. Czekaj.
that couldn't give a fuck about me. No,
Jestem kutasem tak zwykłym jak moje piosenki. Nie wracam po nocach, przez co mam problemy. Piszę głupie nuty, żeby jakoś przeżyć. Mam plany na szturek albo i na kredyt. Chcę mieć rodzinę i dobry samochód. Najebać się winem i wrócić do domu. Bardzo różne plany i powtórzę znowu. Najbardziej potrzebuję zgonu. Moja teczka zaufania zaciśnięta nie od dziś. Kiedyś za dużo tam ćpania przejebałem spory plik. Dzisiaj mam już trochę siana, więc chyba uśmiech na ryj. Nie, to tak nie działa. Nadal tak smutnie jak do tyłu lata. I chodzi mi o to, że nie czuję uczuć. Straciłem przyjaciół i szacunek tłumu. Jebany Alvaro myślał, że ma każdą. Raz jeszcze przepraszam za to, zabicie mnie, kurwa. Gdyby nie kaczka, to by mnie nie było i taka jest prawda, nie będę cię kłamać. I bracie, pamiętaj, że ciągle cię kocham i co by nie było, to będę tu nadal. Dziękuję ci, Bolo, że ciągle tu jesteś. Jestem skurwielem, weź zapal mi świeczkę. Seba, dasz radę, wiesz, że w ciebie wierzę. Zamień mnie w popół, jeżeli tu kłamię, ej. Braknie oddechu, ale lecę dalej. Dziękuję ci, Borys, ty bracie, na zawsze. Przerwa, bo się kurwa uduszę.
They couldn't give a fuck about me.
Mam zimne serce, ale ci je dałem. Mieszkamy daleko, ale damy radę, bo kocham twój głos i oczy głębokie. Zabiję każdego, który łypie okiem, zabiję za ciebie.
They couldn't give a fuck
Nie mam siły, muszę się położyć spać. W chuj. Dziękuję za uwagę.